Najlepsze w tych pomidorach jak dla mnie jest to, że one się bardzo łatwo obierają ze skórki. Odmiana pomidora Black Prince to jest jedna z moich ulubionych odmian i ja myślę, że ona bardzo posmakuje tym osobom, które lubią pomidory słodkie, miękkie i takie, które się łatwo obierają ze skórki. Przede wszystkim pomidor Black Prince to jest pomidor wczesny, co jest w ogóle bardzo fajną opcją dla osób, u których często jest niestety zaraza pomidorów, dlatego że uprawiając pomidory odmian wczesnych mamy większą szansę na to, że one zdążą po prostu nam dojrzeć, zanim zaraza je zaatakuje. Pomidory tej odmiany u mnie najszybciej zawiązały owoce i najszybciej zaczęły dojrzewać. W sumie to w tym roku właśnie pomidor tej odmiany był pierwszym pomidorem, którego zerwałam właśnie z tunelu. Istotną kwestią jest to, że odmiana Black Prince to jest odmiana, która jest wysoko rosnąca. W związku z tym ona będzie wymagać palikowania, będzie wymagać podpór i jest przeznaczona do uprawy w nieogrzewanych tunelach albo w szklarniach. Na pewno ważne jest też dla wielu osób to, że jest to odmiana, która jest bardzo silnie rosnąca. Oprócz tego, że ona jest z tych odmian, które rosną wysoko i potrzebują podpór, to dodatkowo ona naprawdę bardzo szybko wystrzeliła w górę i bardzo szybko też zawiązała owoce, ale ma wyraźnie grubsze łodygi, grubsze pędy główne niż inne odmiany pomidorów, które no tak naprawdę traktowałam w identyczny sposób, także nie ma tu mowy o tym, że część sadzonek było na przykład źle prowadzonych i dlatego mają te łodygi takie bardziej wiotkie. Także zdecydowanie to jest taka silna sadzonka, to jest taka silna roślina. Także to też wymaga odpowiedniego traktowania, dlatego że w tunelu trzeba znaleźć jej jednak odpowiednie miejsce. Ogólnie to na gronach znajduje się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, cztery, pięć, maksymalnie chyba sześć miałam owoców i to są owoce niewielkie. Tutaj mam takiego, nawet nie wiem, jaką one mają masę, ale to nie jest pomidor koktajlowy, ale jest to pomidor, który ma po prostu owoce takiej średniej wielkości. One są bardzo smaczne, one mają taki owocowy smak. Najlepsze w tych pomidorach jak dla mnie jest to, że one się bardzo łatwo obierają ze skórki. Nie trzeba ich nawet sparzać i można je po prostu obrać ze skórki, tak po prostu po zerwaniu z krzaka. To jest fajna opcja dla osób, które mają na przykład małe dzieci i nie dają im jeszcze pomidorów ze skórkami, albo dla osób, które po prostu tak jak ja nie lubią jeść pomidorów ze skórką. To jest odmiana, która ma niestety tendencję do pękania i o tym na pewno się przekonacie, jeżeli będziecie je uprawiać. No niestety wystarczy, że troszeczkę je przeleję, no to one już po prostu pękają. Ja je zaraz Wam pokażę, ale nawet zielone pomidory, co się rzadziej zdarza, Po prostu mi pękają w przypadku tej odmiany, także no na to trzeba być przygotowanym i to jest na pewno minus, ale to jest odmiana, która raczej jest do bezpośredniego spożycia. To nie jest odmiana, która nadawałaby się do jakiegoś dłuższego przechowywania, to nie jest odmiana, która nadawałaby się na przetwory, to znaczy możecie zrobić z nich przetwory, ale troszeczkę szkoda takich smacznych pomidorów na przetwory. Powiem Wam szczerze, i raczej ona też nie nadaje się do suszenia ze względu na to, że ma bardzo soczysty miąższ. Te pomidory są takie jakby dwukolorowe. One ogólnie mają taki kolor, który jest z takich ciemniejszych, to znaczy moglibyśmy, jak kupowalibyśmy tego pomidora w sklepie, to powiedzielibyśmy, że to jest pomidor czekoladowy. Oczywiście on nic nie ma wspólnego ze smakiem czekolady, ale to jest pomidor o takim ciemniejszym zabarwieniu, jeżeli chodzi o skórkę. Ono tutaj przy szypułce robi się takie wręcz brunatno-brązowe. I ten pomidor w sumie ma właśnie dwa kolory, bo on ma taką jakby, taki jakby wzorek na sobie do połowy. Jest taki ciemniejszy, a tutaj przy piętce jest jaśniejszy. To jest odmiana rosyjska, w związku z tym ona powinna być lepiej przystosowana do krajów o chłodniejszym klimacie. Ostatnio przeczytałam, że ona nie tak dawno w ogóle jeszcze nie była zbyt popularna. Dopiero no w sumie parę lat temu zyskała na popularności do tego stopnia, że nawet gdzieś podobno funkcjonuje firma, która produkuje sok tylko i wyłącznie z tych pomidorów. I jeżeli w przyszłym sezonie albo już w tym będziecie zastanawiać się nad tym, jakie odmiany sobie możecie zasiać pomidorów w tym roku, bo ja bym też nie pozostawiała tego przypadkowi, dlatego że tak naprawdę no to bardzo dużo czasu i energii kosztuje nas wyhodowanie takiej sadzonki pomidora i warto, żeby to nie był przypadek. Jeżeli ktoś lubi pomidory, które są bardziej twarde, bardziej kwaśne, no to powinien celować bardziej w te odmiany. A jeżeli ktoś woli pomidory, które są na przykład, tak jak ta odmiana Black Prince, słodkie, miękkie, no to, no to powinien właśnie w takie odmiany celować, żeby po prostu być zadowolonym z tych pomidorów, żeby one nam smakowały. Te pomidory właśnie konkretnie, które my po prostu hodujemy w naszych ogrodach. Ja jestem zadowolona generalnie bardzo z tej odmiany. Te pomidory mało mi chorują, szybko dojrzewają, no i ogólnie no to mają jak dla mnie więcej plusów niż minusów. Także ja Wam serdecznie polecam tę odmianę, jeżeli właśnie będziecie się na, w przyszłości zastanawiać, jakie odmiany warto sobie zasiać, to no, jak dla mnie to jest must have w ogrodzie. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału. Na razie.